Witam ponownie, z tej strony Adam, strona cformatics.com oraz grafiku.pl. Dziś kolejny deformer, trochę bardziej interesujący i pomagający nam trochę fajnie się pobawić różnymi rzeczami. Jest to Twist deformer, czyli deformer skręcający nam rzeczy do różnych form. A więc przeskoczmy do Cinema 4D. Jesteśmy dzisiaj wersja 12 i zróbmy na przykładzie tutaj naszej kostki, do której powiedzmy dodamy 20 segmentów, bo tak jak we wcześniejszych moich tutorialach mówiłem, że trzeba zawsze dodać poligony do deformacji. I teraz taka szybka porada. Utrzymujcie te poligony nie za mało, ani nie za dużo. Lepiej jest zrobić mniej i dodać HyperNURBS, który zaraz Wam pokażę, jak on mniej więcej to kompensuje, niżeli za dużo i żeby po prostu było dużo do liczenia. A więc kiedy mamy nasz obiekt, deformera wchodzimy na Twist Deformer, robimy go dzieckiem naszej deformacji i tu mamy akurat wielkość na obiekcie jest OK. I tu mamy trzy zakładki: Basic, koordynacja i obiekt, tak? I we wcześniejszych tutorialach też powinniście sprawdzić Mode Limited, czyli limitowany, Mode Within Box, czyli w tym pudełku samym i Unlimited, czyli będzie działał na cały nasz obiekt. Ja zostaję powiedzmy przy Unlimited tu dzisiaj i spróbuję, zwiększając nasz kąt w jedną lub drugą stronę, spróbujmy powiedzmy gdzieś go skręcić może 200. I teraz, kiedy mamy, naciskamy NB na klawiaturze, mamy nasz skręcony nasz obiekt. Teraz dodajmy właśnie HyperNURBS, żeby zobaczyć, jak ten HyperNURBS nam wygładza obiekt, tak? Czyli bez HyperNURBSu jak to wygląda? W ten sposób, że są bardzo ostre krawędzie i nie widać tego za bardzo. Kiedy mam włączony HyperNURBS, to jest Subdivision 2, już nam to kompensuje powiedzmy naszą deformację. Może wydłużmy ją trochę do góry, żeby było bardziej trochę to widoczne. I kiedy mamy taką deformację, możemy dodać kolejny deformer. Powiedzmy dzisiaj wcześniejszy był gdzieś tam taper, który też można go dodać i zwiększyć jego siłę. I powiedzmy gdzieś go możemy go wrzucić do góry i możemy skopiować go Ctrl i ciągnę na dół. I teraz kiedy mam drugie zaznaczone, naciskam R na klawiaturze, naciskam Shift i obracam go powiedzmy o 120, czyli 50 to będzie 60, 180 stopni. I teraz naciskam E i mogę powiedzmy gdzieś zjechać nim do góry lub na dół. I w ten sposób włączam HyperNURBS i na przykład mam ładnie stworzony z trzech naszych tutaj deformerów, których oczywiście mogłem połączyć jak chcę. Mamy powiedzmy gdzieś tam, kiedy włączymy nasz HyperNURBS, możemy zrobić jakąś ciekawą formę, może to być zwieńczenie płotu, sam płot może być skręcony, tak jak się robi w kowalstwie. Bardzo przydatne gdzieś to może być Dla architektów, dla ludzi, którzy zajmują się, żeby zrobić na przykład jakiś płot, więc używajcie różnych deformerów, żeby je na przykład łączyć w jedność i to nam pomoże jak najbardziej uzyskać ciekawy efekt. Teraz możemy, kiedy ten twist mamy, możemy po prostu też zmniejszyć go, który będzie nam ładnie wyglądał, powiedzmy teraz i już jest płot. Jeżeli zwiększymy czy zmniejszymy nasz taper, oczywiście możemy zrobić co chcemy. Także używajcie deformerów i tak jak powiedziałem, że o, tutaj ładnie nam wyszło, cyk. Na płocie trochę jest za gruba ta kostka, ale powiedzmy możemy ją też modyfikować. Patrzcie, co się z nią dzieje w taki i nie inny sposób. Także zawsze możecie modyfikować i kostki, i wszystkie inne rzeczy i to nam będzie fajnie. Tutaj pamiętajcie, że HyperNURBS też nam wygładza, bo jak nie mamy HyperNURBSa, mamy takie ostre, poszarpane krawędzie i tu mamy HyperNURBSem jest lepiej. A więc pamiętajcie, żeby używać trochę wyobraźni też, żeby łączyć te różnego rodzaju modyfikatory, żeby no różne kształty uzyskiwać, tak? I pamiętajcie, jeżeli robicie, to na pewno zawsze musi być to modyfikacja, w sensie taka, że musi mieć to segmenty. Jeżeli teraz zrobimy do 10, będzie to takie poszarpane, jak dodam HyperNURBS, tak, to już nam to wygładza, więc zawsze staraj się skompensować tą ilość poligonów, żeby było jak najmniej, ale żeby efekt był przez Was uzyskiwany jak najlepszy, jak najbardziej gładki, jeżeli taki oczywiście pozyskujecie. A więc to był Twist deformer, bardzo prosty. Większość ludzi powinno wiedzieć, jak się go działa. Oczywiście jeżeli zrobimy tak, jak widać teraz jest skręcenie duże, są te powierzchnie ostre, tylko dlatego, że możemy tu dać jeszcze trochę bardziej więcej w HyperNURBS, zależy oczywiście jaki macie komputer i to nam wygładzi. Ale nie polecam takich wielkich eksperymentów, jeżeli macie słabsze maszyny, bo oczywiście może to się wiązać z tym, że Wam się zablokuje komputer, w sensie zawiesi się i będzie problem. Także jak widzicie, ładnie wygładzony Twist deformer, który mówię, każdy może zastosować gdzie chce. Ja go zastosowałem i pokazałem wam, jak go zrobić. Zapraszam na moją stronę cformatting.com oraz grafikuj.pl, gdzie znajdziecie te wszystkie inne deformery, które wcześniej były. Na dziś to tyle. Pozdrawiam. Cześć.